BLACKPINK. Każdy je zna, nie każdy kocha, ale w większości ludzi ich muzyka jest znana oraz one przyciągają mnóstwo ludzi. Wiedzieliście, że pierwotnie BLACKPINK miało nazywać się PINKPUNK i mieć aż dziewięciu członków? Poza naszą znaną już czwórką, czyli Jennie, Jisoo, Rose, Lisa, to jest jeszcze pięć dziewczyn, które miały być właśnie w pierwotnym składzie BLACKPINK. Ten film właśnie jest po to, żebyście poznali je bliżej, czyli byłe stażystki Y G. Broken heart, oh, apawa. No cóż, Y G Entertainment. Jesteśmy mniej więcej na momencie, w którym dwadzieścia jeden zyskują bardzo dużą popularność, więc Y G ogłasza dwie nowe damskie grupy. Jedna z nich została okrzyknięta N G G, New Girl Group, oraz Future dwadzieścia jeden. We Future dwadzieścia jeden były cztery osoby, co można wywnioskować z filmu na kanale Y G. Future dwadzieścia jeden miało właśnie mieć koncept dwadzieścia jeden i być drugim dwadzieścia jeden, a nowa damska grupa miała mieć bardziej słodki i uroczy koncept. Później oczywiście przez to, że w Y G wszystko się przeciąga, nie dostaliśmy debiutu żadnych z tych dwóch girls bandów. Był również projekt PINKPUNK, w którym pierwotnie miało być dziewięć osób. Kim są te pozostałe osoby? Dowiemy się. Zacznijmy może od Kim Eun-bi. Kim Eun-bi. Dzięki odważnemu wyglądowi i talentom muzycznym, które zostały odkryte przez Superstar K, Kim Eun-bi została stażystką Y G. Y G Stans nie mogli doczekać się jej debiutu. Zadebiutowała dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dziesiątego roku pod skrzydłami Stone Music Entertainment z internetowym singlem I'm My Fan. Y G przedstawiło Kim Eun-bi jako potencjalną kandydatkę na członkinię ich nowej dziewczęcej grupy. Jednak w październiku dwa tysiące czternastego roku Kim Eun-bi opuściła wytwórnię. Firma potwierdziła, że dziewczyna opuściła wytwórnię z powodu jej stanu zdrowia. Jednakże po niefortunnym odejściu udało jej się nagrać kilka piosenek, zrobić kilka teledysków oraz nagrać O S T do dramy Best Chicken pod tytułem Sweet Stranger. Więc Kim Eun-bi może nie osiągnęła aż tak wielkiej sławy jak BLACKPINK, ale jednak coś osiągnęła poza Y G. Numer dwa. Jang Hana. Została trainee w Y G po tym, jak dostała się do top dziesięć osób w K-pop Star trzy. Jednak po zostaniu trainee Y G nie mogła sobie tak po prostu zadebiutować. Przed nią były aż cztery lata treningu w Y G. Na początku właśnie należała do trainee w projekcie PINKPUNK, jednak w marcu dwa tysiące siedemnastego roku, po czterech latach stażu w Y G, opuściła wytwórnię. I do tej pory nie było za bardzo wiadomo, co się z nią działo, ale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pierwszego maja, zadebiutowała z piosenką Runaway. Jang Hana to jest teraz niezależna artystka, tak samo jak Kim Eun-bi, czyli obydwie nie podlegają pod żadną wytwórnię. Obecnie wydała dwa single, a na jej profilu na Spotify'u znajduje się aż pięć piosenek. Lee So-yeon. Lee So-yeon to była trainee z grupy Future dwadzieścia jeden, jednak opuściła Y G Entertainment. Ćwiczyła w Y G Entertainment aż siedem lat i dziewięć miesięcy, co jest strasznie długim okresem czasu, ale ogólnie właśnie wytwórnia Y G słynie z tego, że przyjmuje po pierwsze bardzo młodych trainee, po drugie okres trenowania jest strasznie długi. W lipcu dwa tysiące siedemnastego roku Soyeon dołączyła do programu Idol School, ukończyła zawody na siódmym miejscu, co uczyniło z niej członkinię fromis nine, a grupa zadebiutowała dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku z mini-albumem Too Hard. Euna Kim albo Yuna Kim jest znana jako właśnie była trainee Y G. Yuna Kim jest jedną z najbardziej znanych stażystek w Y G. Udało jej się pojawić w Week of Superstar trzy. Następnie została ona właśnie wybrana jako członek nowej nadchodzącej grupy PINKPUNK. Jednak w dwa tysiące trzynastym roku, y, Euna odeszła z Y G Entertainment i wróciła do szkoły. Ujawniła powód, dla którego właśnie odeszła z Y G. W tamtym czasie nie byłam gotowa duchowo, ani też nie byłam gotowa do śpiewania czy tańczenia. Czułam, że nie mam umiejętności, po prostu miałam talent. W Y G Entertainment było tak wiele utalentowanych dzieciaków, że konkurencja była wysoka. Zdałam sobie sprawę, jak bardzo mi brakowało. Zastanawiałam się, czy bycie piosenkarzem to dla mnie właściwa droga, aż w końcu zdecydowałam, że, że powinnam wrócić do szkoły. Potem Yuna Kim nie zrezygnowała ze swojego marzenia. Wróciła do Korei, żeby zadebiutować grupą The Ark. Utalentowana grupa, która została doceniona przebojem The Light. Ale niestety ta piosenka nie pomogła odnieść sukcesu grupie The Ark. W końcu właśnie The Ark się rozwiązało, a Euna Kim dalej kontynuowała drogę piosenkarki. Między innymi uczestniczyła w The Unit oraz Unpretty Rapstar. Swoją drogą, y, The Unit i występy tam y, cudowne, polecam, podlinkuję Wam parę rzeczy w opisie. Po rozpadzie The Ark, Minju i Euna Kim zadebiutowały jako duet Khan, który zadebiutował dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące osiemnastego roku. Jednak, jednak osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku Euna powiedziała, że, że duet został też rozwiązany. Roya, czyli Park So-young, jest obecnie niezależną solistką. Była uczestnikiem programu Produce czterdzieści osiem, zajęła jednak pięćdziesiąte piąte miejsce w odcinku ósmym. Była kolejną osobą, była kolejną osobą w składzie Future dwadzieścia jeden, ale po odejściu z Y G po ośmiu latach została niezależną piosenkarką I głównie skupia się na wrzucaniu coverów na YouTube. dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku zadebiutowała z piosenką Butterfly i oficjalnie zmieniła swój pseudonim na Roya. Park Soyoung trenowała od dwa tysiące dziesiątego roku do dwa tysiące siedemnastego roku. Odejście Park Soyoung z Y G było godne ubolewania, to było aż osiem lat. Wiele osób uważa, że Soyoung została, pierwot-, y, została wywalona z pierwotnego składu BLACKPINK, dlatego że nie była wystarczająco ładna co pozostałe członkinie, ponieważ Y G próbowało znaleźć, e, członków ładnych, jak i utalentowanych. Według mnie jest ona ładna, więc... No cóż, teraz pora na chyba największe perełki, czyli Moon Sua, siostra Moonbina z Astro. Była asem w Y G Entertainment. Niestety piątego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku potwierdzono, że opuściła Y G Entertainment, co jest bólem dla nas wszystkich. Po prawie dziesięciu latach treningu i bycia asem w Y G po prostu odeszła. Co jest w ogóle smutne. Moon Sua, potrzebujemy cię. Please. Została oficjalnie przedstawiona przez Mystic Rookies dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku i obecnie znajduje się w Mystic Entertainment. W dwa tysiące piętnastym roku wystąpiła jako uczestniczka Unpretty Rapstar dwa i dotarła do finału, kończ-, kończąc show jako trzecia wicemistrzyni. Była właśnie w pierwotnym składzie Future dwadzieścia jeden i reprezentowała tam C L. Obecnie jest członkiem Mystic Story Girls. Mystic Story Girls ma zadebiutować w tym roku. Jinny, czyli Park Jin-hee, w dwa tysiące siedemnastym roku opuściła Y G Entertainment po pięciu latach treningu. I z tego co wychodzi, najbardziej była bliska Lisy. W każdym razie była bardzo utalentowaną piosenkarką, no i oczywiście pisała piosenki i była biegła w języku koreańskim, jak i angielskim. Jinny pojawiła się w programie Produce czterdzieści osiem, ale została wyeliminowana w piątym odcinku. Ale wciąż łączyła się ze swoimi fanami, między innymi na SoundCloudzie, gdzie ma parę piosenek. W wywiadzie Jinny Park ujawniła, że ćwiczyła z członkiniami BLACKPINK przez dwa lata. Ale niestety nie mogła z nimi zadebiutować, bo po prostu konkurencja była zbyt duża. Jednak w dwa tysiące dziewiętnastym roku Jinny w końcu osiągnęła swój sukces, zostając członkinią Secret Number. Po debiucie z Hoodies możemy ją zobaczyć jako główną raperkę w składzie. Jednak w Secret Number nie znajduje się tylko jedna trainee z Y G Entertainment, ponieważ Denise Kim, mimo że nie była w pierwotnym składzie BLACKPINK, również była trainee Y G. Po udziale w K-pop Star pięć, em, dołączyła do Y G w dwa tysiące szesnastym roku. Opublikowała cztery single na jej SoundCloudzie i aktualnie jest maknae oraz tymczasowym liderem dla Secret Number. Denise po raz pierwszy pojawiła się Jako uczestniczka programu K-pop Star pięć. W swoim czasie w programie była członkiem jednostki Mazinga. Grupa została wyeliminowana w odcinku dwudziestym po zajęciu trzeciego miejsca. Po zakończeniu K-pop Star pięć Denise została właśnie trainee w Y G w maju dwa tysiące szesnastego roku. Po dwóch latach opuściła firmę w dwa tysiące osiemnastym roku i przeniosła się do Y Entertainment, Vine Entertainment, żeby zadebiutować w Secret Number. I już ostatnia trainee na naszej liście dzisiaj to Cho Miyeon. Tak, ta Miyeon z G-Idle, main vocalist G-Idle, treno-, trenowała w Y G Entertainment. Miała być członkiem BLACKPINK i w sumie Miyeon była takim najbardziej bliskim członkiem BLACKPINK, bo faktycznie najwięcej chyba predebiutowych zdjęć razem z samymi BLACKPINK miała mieć Miyeon i pierwotnie miała zadebiutować Miyeon z BLACKPINK, ale niestety tu sprawa robi się bardziej skomplikowana. To było dość dużym zaskoczeniem, jednak powód był bardzo prosty. Wiele wytwórni nie uznaje czegoś takiego jak randkowanie, co niestety sprowadziło Miyeon jako ex-predebiutowy członek BLACKPINK. Wiele zdjęć Miyeon i byłego stażysty Y G Jung Jin-hyung, spotykającego się właśnie z, w Osace w Japonii, zostało opublikowanych w mediach społecznościowych, czyli po prostu wyciekły zdjęcia Miyeon i byłego trainee Y G do internetu, jak byli razem. A wiemy, jak to jest w K-pop industry z randkowaniem. I właśnie wielu koreańskich internautów spekulowało, że właśnie te zdjęcia były powodem wywalenia Miyeon z Y G. Ale Miyeon ruszyła więc do Cube Entertainment i tam zadebiutowała jako część, e, zespołu G-Idle, jako main vocalist i nawet super sobie radzi, wiecie, K D A, wydaje mi się, że naprawdę lepiej trafiła. Większość byłych trainee Y G zostały niezależnymi artystkami albo właśnie druga połówka zadebiutowała w innych zespołach. Trenowanie w Y G zawsze wiąże się raczej z tym, że ten okres jest bardzo długi i zwykle zaczyna się mając może jedenaście, dwanaście, a nawet zdecydowanie mniej lat. No jednak nie wszyscy, nie wszystkie trainee z wytwórni mają jakby, nie mają szansy zadebiutować. To niestety, mimo to, że dostaniesz się do wytwórni, nigdy nie wiadomo, czy faktycznie ci się uda, bo no, niektóre są dowody, że po kilku, kilku, kilkunastu latach faktycznie to się działo, ale średnia chyba między BLACKPINK to trzy cztery lata, więc... No i właśnie brak takiego sukcesu po wielu latach doprowadza trainee do po prostu odejścia z wytwórni Bo konkurencja była zbyt duża, albo właśnie nie miało już siły ćwiczyć dalej. Co sądzicie o tym wszystkim? Dajcie znać w komentarzach, yy, czy wiecie więcej rzeczy na temat byłych trainee Y G i czy są jeszcze jakieś były, byłe trainee w Y G, które zadebiutowały w innych grupach? Możecie dać znać na dole. Ym, Jeżeli podobał Wam się film, możecie zostawić łapkę w górę. I do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że pokazałam Wam coś ciekawego, usłyszeliście coś ciekawego ode mnie, więc trzymajcie się i pa pa!